Nie okazuj strachu.
Chodźcie, no musicie się przyzwyczaić.
A póki widzę, to
Niestety nie wychowałam jej. Zapraszam.
M T V Cribs.
Nawet posprzątałam trochę.
Nie ma sensu. Trzeba pokazać prawdę.
Moją najbliższą rywalką będzie Mikaela Lauren ze Szwecji. Jest to zawodniczka, która posiadała ten pas przede mną. Następnie chciała walczyć z Cecilią Brækhus, więc zeszła do niższej kategorii, ale tam jej się nie powiodło. Przegrała walkę, przegrała eliminator do Cecylii i teraz, ponieważ była mistrzynią W B C przez, przez kilka obron, to federacja pozwala jej od razu wrócić i, i walczyć o pas. Siedziała w więzieniu za handel sterydami i bronią, więc nie jest grzeczną dziewczynką. Ale no ostatnio chyba przechodziła testy przy każdej walce o pas W B C, tak mi się przynajmniej wydaje. Więc ja niczego nie podejrzewam, ufam jej. Dobre ma warunki, bo jest wysoka, do, ma dobry zasięg, jest na pewno silna i ma dobrą wydolność, ale nie, nie bardzo myśli w ringu, nie jest zbyt dobra technicznie.
Czyli jest mało inteligentna.
Nastawia się... <laughs> Chcesz, żebym to powiedziała? Chcesz zrobić tytuł? Nie. Na pewno nie, nie jest geniuszem w ringu, nie wiem jak poza ringiem, ale wygląda na to, że ten jej nowy trener coś próbuje zmieniać w jej boksie, bo na pewno jak trenowała z tym C J Husseinem, to, to, to była tragedia, bo on nastawia właśnie wszystkich, żeby szli do przodu, tylko bili się bezmyślnie i... Yy, I to się na pewno u niej nie sprawdziło. W ostatniej walce już trochę lepiej wyglądała. Ta walka była przez chwilę na YouTubie, dopóki nie została skasowana. Udało mi się ją obejrzeć. Myślę, że była za szybko przerwana. Najpierw myśleliśmy, że pojadę tam za granicę, że, żeby sobie zarobić, jak już mam pas, a okazało się, że proponują małe pieniądze. Naprawdę nie do, nie do zaakceptowania. Yy, więc dlatego, dlatego właśnie będzie ten przetarg.
Czyli może być w Polsce?
Może być tak. A, dobre wejście. Jest dwunasta, no to sobie dzisiaj zamienię trochę posiłki, później zjem obiad na kolację. O, to będzie to. O, ja nie wiem, skąd ten alkohol. <laughs> Ktoś mi musiał rzucić do lodówki. Nie, bo to czasami goście przychodzą, to muszę mieć takie rzeczy. Gdzie piłeczka? Gdzie piłeczka? Gdzie piłeczka? Nie chcę, czasami jej tak kopnę w mordę. No. Odsuń się, mamcia chce ci kopnąć.
Jak jestem szybsza od bulldoga, to nie jest źle. <laughs> Zawsze zbieram po swoim psie. Jak mogłaś mi to zrobić?
Pod film.
Przy chłopakach. Jedziemy teraz do Karoliny, to jest takie centrum medyczne, gdzie leczy się moja grupa. Jadę odebrać wyniki badań, które robiłam pod operację, bo dzisiaj już miałam być operowana, więc zrobiłam całą serię badań. No ale w międzyczasie okazało się, że y, jeśli bym się teraz zoperowała, to mogę stracić pas, bo, bo jest wiele zawodniczek, które chciałyby ten pas mieć i gdybym po operacji trzy miesiące się leczyła, później dopiero zaczęła takie poważne treningi, tarcze, sparingi, to byłyby to co najmniej cztery miesiące do walki, no i to może już być nie do zaakceptowania, bo już trochę czasu minęło, odkąd zdobyłam pas, no a teoretycznie jest pół roku na obronę. No więc stwierdziliśmy, że spróbujemy jakoś inaczej, innym sposobem dociągnąć do walki bez, bez operacji. Spróbujemy zastrzyków, tapingu, no coś takiego, żebym nie czuła tego bólu cały czas na treningach i jeśli się uda, to, to zoperuję się dopiero po walce. Okej. No i co? No i zaraz sobie obejrzę, jak to wszystko wygląda, bo mam tutaj robione takie ogólne krwi, ale też takie specjalistyczne pod kątem pracy, no wszystko tajne, pod kątem pracy wątroby, tarczycy, więc zobaczymy zaraz, czy jest wszystko ok, czy jednak coś trzeba, nad czymś trzeba będzie popracować. Oj, chyba jednak nad czymś trzeba będzie popracować. No dobra. Nie, ale ogólnie będę żyła. No hej. <laughs> Często tu przychodzisz?
Przychodziłem tu od dwóch, trzech lat i czekałem, aż w końcu spotkam ciebie.
Nie widziałeś mnie, bo ja też tu przychodzę codziennie.
Ale ja mam problemy ze wzrokiem, ale nie noszę okularów, bo się wstydzę.
Ja też. Ja noszę soczewki.
No, ale ja, mi powiedzieli, że jak się upije ktoś i zaśnie w soczewkach, to potem oczy mogą szczypać i ja się boję, że ja bym właśnie tak zrobił.
Potwierdzam. Ja noszę soczewki i na to okulary zerówki, bo w okularach wyglądam inteligentniej.
Aha.
Tak. <laughs>
<laughs> Mi nie pomogą okulary.
To prawda.
<laughs> Ty się nie powinieneś śmiać, no.
Niepotrzebny wydatek dla ciebie.
No, dokładnie. No i co, tak siedzisz, kawkę pijesz?
Jak to się stało, że w końcu mnie zobaczyłeś?
Yy, wiesz co, byłaś tak blisko.
W końcu usiadłam na tobie.
<laughs> Usiadłaś na mnie, i, ale jeszcze mam czucie.
<laughs> Przepraszam, naprawdę niechcący. Tak, dzisiaj mam dzień wolny i postanowiłam się przejść po okolicy, wpaść na kawę. Nie żebym coś reklamowała, nieważne gdzie jesteśmy, ale no chyba każdy lubi się czasami napić dobrej kawy w miłym towarzystwie. Moglibyśmy jakieś kursy podrywu chyba prowadzić.
Mhm.
Masz jeszcze jakieś teksty?
No podryw?
Mhm.
Czy ja wyglądam na podrywacza, to mnie podrywają, no sama przyznasz.
<laughs> Dobra, to czekaj, jeszcze ja spróbuję. Musiało boleć. <laughs> Jak taki anioł spadał z nieba. <laughs> No, no dzisiaj taki luźny dzień, prawda?
Tak, nie ma nic lepszego jak posiedzieć.
Między jed- jeden wolny dzień bez treningów.
Dokładnie, ja też jestem przetrenowany.
Bez żadnych obowiązków.
Bez planów, bez zmartwień.
Chcesz coś na regenerację?